Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale, a dzisiaj przygotowałem dla Was również parę, parę informacji, no bo trochę się w klubie dzieje. Trochę się w klubie dzieje, także i są to, trzeba powiedzieć, pozytywne informacje w dużej mierze, więc zaczynamy od tematu, no można powiedzieć numer jeden, czyli no mamy nowego trenera, tak? Adrian Gula jest nowym trenerem Wisły Kraków. No, no trzeba powiedzieć jasno, no to jest fachowiec, to jest nazwisko. Myślę, że, że, że to jest trener, który ma i doświadczenie, ale i też ma wiedzę, no w związku z tym doświadczeniem się trochę to, to łączy, ale też ma osiągnięcia i, i myślę, że tutaj to wpływa, że, że naprawdę jesteśmy optymistycznie nastawieni do tego szkoleniowca, no bo no co by nie mówić, zdobył mistrzostwo kraju z Żiliną. To był bodajże sezon dwa tysiące szesnasty dwa tysiące siedemnasty. No ale też świadczy o tym, że, że jest to dobry trener, bo no, pracował też w takich klubach jak, no, nie wiem, Viktoria Pilzno. Więc, więc na pewno jest to trener, który coś tam w piłce osiągnął, ma, ma naprawdę dobre nazwisko i chyba z tych wszystkich kandydatur, które się przewijały, no to jest najlepsza opcja dla Wisły Kraków. Ciekawostka jest taka, że Jagiellonia Białystok się też starała o tego trenera, też miał ofertę z tego klubu, no ale właśnie Słowak wybrał Wisłę Kraków, z czego ja osobiście bardzo się cieszę i myślę, że nie tylko ja. No i cóż, no jestem bardzo zadowolony, bo, bo ten trener to przede wszystkim to, co jest najważniejsze, nie jest konfliktowy, więc to już jest argument na to, że może nie będzie drugim Hybalą, nawet na pewno. Umie też wprowadzać młodzież, umie pracować z młodzieżą, co też jest dobre, ponieważ naprawdę tą młodzież Wisła Kraków ma, ma zdolną. Jak popatrzymy na kadrę Wisły Kraków, to naprawdę jest sporo zawodników, których, których warto jest zainwestować i, i którzy powinni jak najwięcej grać. Ale też no, preferują styl taki ofensywny, tak? Będzie to taki powrót do krakowskiej piłki, bo jednak gegenpressing, a, a to, co będzie nam proponował właśnie Gula, jest zupełnie, zupełnie czymś innym moim zdaniem, bo gegenpressing polegał na bieganiu, no takim, no, na bieganiu w dużej mierze, na tym przygotowaniu fizycznym. A tutaj to, to co myślę będzie chciał wpoić zawodnikom Adrian Gula, to przede wszystkim gra piłką, aktywne, akty-, gra z piłką i bez piłki, tak? Czyli cały czas aktywnie, ale nie będzie to opieranie się na takim właśnie mocnym pressingu, raczej właśnie na, na krótkich podaniach, na, na troszkę przyspieszenia gry, tak? Więc, więc myślę, że to jest troszkę lepsze dla Wisły Kraków. No, no nie będziemy tak zajechani jak e, za Hybali. No i no, jednak porównywanie Hybali do, do Guli jest troszkę co najmniej e, No takie nie do końca, tak? Jakby, bo to są jednak różni trenerzy, też osiągnięcia są też zauważalnie inne i z przewagą tutaj dla, dla, dla Słowaka. Fajnie, że, że to jest Słowak też, bo też jest jeden argument, oczywiście trochę żartobliwy z mojej strony, że nie będą musieli mówić po niemiecku czy angielsku, e, tylko będą mogli porozumiewać się w sumie po polsku, bo mm, trzeba sobie jasno powiedzieć, że na konferencji Adrian Gula dobrze sobie radził, na parę pytań odpowiedział właśnie po polsku, rozumiał te pytania, także myślę, że z komunikacją w szatni nie będzie problemu. Bardzo się cieszę, oczywiście jakieś tam trochę tego sceptyzmu będzie, tak? Myślę, że, że pierwsze mecze pokażą, w ogóle pokaże cały ten sezon, jak, jak będzie wyglądała ta współpraca, ale fajnie, fajnie. Myślę, że, że to jest ruch, na który czekaliśmy, też poniekąd zaskakujący, bo tutaj raczej płynął taki przekaz wcześniej, że to raczej będzie Sobolewski, no niektórzy nawet myśleli, że będzie Żybrzęczek, tak, a jednak, a jednak przychodzi gość, który naprawdę no, jest ciekawy, jest ciekawy, na pewno jest, jest to na pewno coś obiecującego. Wiem, że miałem się tutaj jakoś nie, nie podniecać, ale ja jakoś tak mam, że jeżeli coś się dobrego dzieje w klubie, a takie mam wrażenie, no to czemu mam z tego się nie cieszyć. Dobra, przejdźmy sobie do kolejnego tematu. Oczywiście zapraszam Was serdecznie do, do również podyskutowania na temat trenera, bo tutaj wiele mm, można powiedzieć. Ja na potrzeby materiału no nie będę się tutaj jakoś e, rozpowiadał, na, na ocenę jeszcze przyjdzie czas jego pracy, ale jestem naprawdę mm, zadowolony z tego, jaki ruch został poczyniony. No teraz musimy powiedzieć o jednej rzeczy, która jest trochę pozytywna, trochę może smutna dla niektórych kibiców. Felicjo Brown Forbes prawdopodobnie odejdzie z Wisły Kraków na zasadzie transferu gotówkowego, bo jak wiemy, no Wisła ma pewne plany, o których zdradzę na koniec tego filmu. No więc trzeba było się pozbyć naszego tutaj reprezentanta Kostaryki. Znaczy pozbyć, jeszcze się nie, nie pozbyli, ale ma on oferty z takiego kierunku bardziej azjatyckiego, jak wiemy, tam lubią płacić. No i, no i prawda jest też taka, że Wisła musi zap- zapłacić Rakowowi mm, Częstochowa, no bo wiadomo, że, że, że ten transfer był robiony na zasadzie takiej ratalnej, tak, że część się płaci, bo, więc no wiadomo, o co chodzi. I generalnie no to jest dobre, żeby teraz tego zawodnika sprzedać, no bo Wisła wtedy jeszcze na tym transferze wyjdzie na plus. W przeciwnym razie mogłoby być różnie.
No i, i myślę, że no wiadomo, część osób będzie żałowało, że ten piłkarz odejdzie, bo mimo wszystko w tym sezonie wiele razy dobrze się zaprezentował i myślę, że jako napastnik się spisywał, może czasem narzekaliśmy na jego skuteczność, ale zawsze grał na jakimś poziomie, nie schodził poniżej, poniżej jakiejś normy. Ale dlaczego moim zdaniem odchodzi Felicjo Brown Forbes? No myślę dlatego, że Zdenek Ondrasek prawdopodobnie, wy jak to widzicie, to on być może już podpisał kontrakt, ale ja to nagrałem we wtorek, więc jeszcze kontraktu nie podpisał, ale mam nadzieję, że tak się stanie i że w momencie, gdy oglądacie ten film, to już jest oficjalna informacja o tym. No, świadczy o tym, że nawet już wynajął y, mieszkanie w Krakowie, także tutaj też są pewne plany. No, ale też kwestia chyba serce zadecydowało i, i, i Zdenek Ondrasek wróci do Wisły Kraków prawdopodobnie. No nie, nie jest to na, na sto procent pewne i to jest naprawdę bardzo dobra informacja, no bo wtedy, prawda, y, mamy Klimenta, y, no i będziemy mieli Zdenka Ondraszka, czyli dwóch naprawdę no, różnych napastników, ale y, o, jakby no, ob, oboje są bardzo y, wartościowi i bardzo się cieszę z tego, że no, Czech wróci na R dwadzieścia dwa y, i Kobra tutaj pokaże znowu swoją, miejmy nadzieję, jakość, bo, bo jak to będzie, to się okaże, ale na pewno ruch bardzo dobry ze strony Wisły Kraków. No też trochę się wygadał na konferencji trener wraz z Dawidem Błaszczykowskim, no bo wspomnieli o tym, że rozmowy się jakieś tam toczą względem Zdenka. Ale tak, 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 bardzo miło, bardzo fajnie, cieszymy się. No i teraz no w ogóle tak możecie napisać, co sądzicie o tych ruchach zarządu. Ja jestem tak pozytywnie zaskoczony, bo bałem się, że będzie, będzie gorzej, a jest naprawdę dobrze. Jest co najmniej dobrze i, i, i z tego się bardzo ogromnie się cieszę, bo, bo to, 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 to znaczy, że może będzie dobrze, że ten sezon e, nie będzie takim sezonem, kiedy będzie, będziemy walczyć do ostatniej kolejki o, o utrzymanie, tylko może będzie takim spokojnym sezonem, a kto wie, może coś fantastycznego się wydarzy. O, o miejscu, które Wisła Kraków może zająć w nowym sezonie, no to musimy jeszcze poczekać, aż y, kadra się zamknie. Wtedy będziemy myśleć o tym, co Wisła może w tym nowym sezonie osiągnąć. Ale wydaje mi się, że, że jeżeli te transfery będą, no bo mówi się o trzech, czterech transferach jeszcze, więc ym, Jeśli te transfery dojdą, że tak powiem, do skutku i te transfery będą trafione, no to wtedy będzie bardzo dobrze. Będzie bardzo dobrze, a mamy dyrektora sportowego, który też na pewno szeroką sieć kontaktów ma. Także no, liczymy, liczymy i, i czekamy na kolejne doniesienia czy, czy wieści, które będą oczywiście dotyczyły Wisły Kraków. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Piona!